Jeżeli na samej górze nie stoi cena, to ta odpowiedź nie jest taka oczywista, bo tak naprawdę na różnym etapie są ludzie, którzy wchodzą w e-commerce. Z tymi, co my się częściej ścieramy, to są na przykład hurtownie starego typu, które działały lokalnie, gdzieś tam startują do tego e-commerce'u i tam mają zupełnie inne potrzeby, jak połączenie z ich systemami księgowymi, które są, nie wiem, po 10 latach na rynku, a jeżeli startujesz dopiero w e-commerce, to też masz zupełnie inne potrzeby, z którymi ruszasz do tego, więc, ale dla takich początkujących skupiłbym się chyba na tym, żeby znaleźć taki system, przetestować kilka naraz, one są w tym pierwszym okresie bardzo tanie i większość można przetestować i taki, w którym się czujesz najlepiej, z prostej przyczyny, bo one te podstawowe potrzeby na tym etapie, jak startujesz z e-commerce'em, szczególnie na sklepie, większość tych SaaS-ów to obrobi. Niezależnie od wyboru, po prostu na tym początkowym etapie ważniejsze jest to, żebyś dowoził sprzedaż, niż to, jaką obecnie platformę wybierzesz. Bo jeszcze nie znasz pytań, które potrzebujesz zadać przy świadomym wyborze, nie? Tak jak ja nagrywałem tę serię wywiadów, to już była jakaś baza uniwersalnych pytań, ale tak naprawdę to jest w pewnej formie narzucone, a każdy musi sobie wypracować te potrzeby, a najlepiej się wypracowuje w momencie, kiedy działamy już na sprzedaży, bo wtedy nam wychodzą rzeczy, których nam brakuje, które musimy obsłużyć, w którą stronę musimy pójść. Więc najpierw testujemy, najpierw działamy, najpierw wchodzimy w którykolwiek, byle w ogóle już to poczuć jakkolwiek. A dopiero później będą nam wychodziły naturalnie rzeczy, w które tak naprawdę powinniśmy iść na tym drugim etapie, wybierając już konkretny system.